Siemano, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku razem z Farellem.
Witam wszystkich, hej!
I dzisiaj będziemy oglądali na TikToku rzeczy, których nie da się odzobaczyć.
No to coś mi się wydaje, będzie dzisiaj grubo, co przygotowałaś?
Jestem pewna, że na pewno każdy z was w swoim życiu ma taką rzecz, którą kiedyś zobaczył i bardzo chciał ją odzobaczyć, więc napiszcie teraz w komentarzu, co to takiego. Masz coś takiego?
Mam, ale nie powiem.
Ja też nie powiem.
<laughs> Chciałbym to już dawno wymazać z pamięci.
<laughs> Zostawcie łapkę w górę, jeżeli faktycznie widzieliście taką rzecz, a my bez przedłużania przechodzimy do TikToku.
Let's go!
O nie! Tak to wygląda?
Chyba tak, jak potrzesz oczy, to tak gałką oczną poruszasz.
O nie, ja już nigdy w życiu nie potrę oka!
A umiecie tak?
Nie rób, nie, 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 nie!
Nie umiem, żartowałem.
Jezu, to dobrze, mój tata tak potrafił zrobić i ja tego nienawidziłam, do tej pory mam ten widok przed oczami.
Ej, to generalnie boli, nie wiem.
Strasznie boli!
Dajcie znać w komentarzu, czy potraficie tak zrobić. Ja potrafię e, zrobić tak. Ha, łatwo. I tak.
Ja się muszę bardzo skupić, żeby to zrobić.
No dawaj, dawaj, jeszcze trochę. No. A, słabeusz.
Nie umiem. Dalej.
To jest ryba, jakiś taki węgorz, murena, jaszczurka. Jaszczurka.
Ale dlaczego ona jest na talerzu z sałatką?
No bo tak go się je. Bo tak naprawdę to, to jest danie, które chce ciebie zjeść.
No chyba tak.
Nie no, to, to mi się wydaje, że jest jakiś fotomontaż, wiesz? Ja bym tego nie spróbował, na pewno.
W życiu to ma zęby!
No. O! Placki!
Okej, placki.
Here are your tortillas. What am I supposed to do with this?
They're tortillas. We give everyone tortillas and salsa.
Czy mi się wydaje, czy to jest jakiś mocno ostry sos?
In what world would I eat twenty tortillas?
No, ciekawe.
Would you feel better about it if I cut it into little triangles and threw them in the deep fryer?
Yeah, that would be a lot better.
Okej.
Pokroi. Naczosy zrobił!
Okay, here's literally the exact same amount of tortillas, but fried.
On zrobił z tortilli naczosy!
Ja dzisiaj je próbuję, Justyna, nie ma opcji.
Thank you.
Ej, ja nigdy nie próbowałam, ale już kiedyś chyba widziałam coś takiego na
Here are your tortillas.
To
What am I
TikToku.
jest zwykłe ciasto
supposed to do with this?
They're tortillas.
naleśnikowe, tak?
We give everyone tortillas and
Nie, to są, to jest
A,
salsa.
tortilla chyba.
In what world would I eat twenty tortillas?
tortilla. No, spróbujemy tak i tak.
Would you feel better about it if I
Spróbujemy.
Co?
Czy to żółw?
To jest żółw i nie wiem, czy wiecie, ja kiedyś widziałem o tym program, ale mogę coś pokręcić, nie? Ten żółw tak potrafi szybko uderzyć głową, że nawet swoją ofiarę potrafi zabić już tym uderzeniem.
No.
No, porąbana akcja.
Ale patrz, niby żółwie takie powolne, a tutaj zobacz. On się przyssał do kranu.
On, on, tylko, on tylko ma tą szyję szybką, nie? I dzięki temu łapie, zabija i tak dalej. No, porąbana akcja, bo go woda denerwowała.
No ale czy on się czasem nie utopi w tej <laughs> wodzie teraz? Dalej.
Okej. To jest kura. <laughs> Patrz! Tu jakaś taka, taki kozak, kura kozak.
To jest <laughs> osiedlowy kozak w kurzym gangu.
Ona wychowywała się wśród e, kogutów. <laughs> To jest kura ze slumsów.
Chyba tak.
Unsee it now.
You see the, the Red Bull logo?
Śmieszne.
If you turn it this way, it looks like it looks like a bull that's trying to be really sneaky.
Uuu, on chce się bić teraz, tak? O to
I,
I can't unsee.
chodzi?
it's trying to
A,
Aha, i to jest tak.
be really sneaky.
skrada się teraz!
It's trying to be really sneaky.
A ja myślałem, że on chce się bić. To sneaky.
I can't unsee it
No
You see the,
now.
spoko.
the
Tatuaż?
Teaspoon, tablespoon, always on hand.
Jak nie masz pomysłu na tatuaż, to zrób sobie na ręku.
Nie, to jest tatuaż, który jest mu potrzebny w pracy, bo on jest...
Uh, use this day to day, and I actually use it in the professional kitchens when you know my coach will tell me that,
Profesjonalnym kucharzem.
Tak.
hey, you're not measuring it out.
Widać to po jego czapce.
I'll be like, talk to the hand.
I to jest jego co, miarka?
So kind of fun, functional tattoo. Might as well get one, right?
Tak, to jest jego miarka, że w takim kółeczku się mieści tyle na przykład mąki, a w
A.
Teaspoon, tablespoon, always on hand.
większym na przykład duża łyżka, a w mniejszym mała łyżka.
Bo on codziennie gotuje i to jest mu potrzebne.
Uh, use this day to day,
O kurcze!
Mega ciekawe. Jak ja bym był mechanikiem, to bym tutaj miał suwmiarkę.
and I actually use it in professional kitchens when you know my coach will tell me that, hey, talk to the hand.
Nie, tak jest suwmiarka.
Klucz francuski.
Klucz francuski.
Kind of fun, functional tattoo. Might as well get one, right?
Klucz wiolinowy.
<laughs> Co jest?
Okej.
On tak je!
Tak, to są jakieś wodorosty.
Sea cucumber.
Sea cucumber.
No.
Cucumber.
<laughs> Kukamba.
Cucumber. <laughs> Ogórek.
Ale śmiesznie je, widzisz to?
Śmieszne.
Lol, this parking space is for people that twerk at babies.
A nie, a to nie jest przypadkiem Pac-Man? I twerkujące dziewczyny zjada?
Nie, to wygląda jak osoba, która stoi przy grillu. Ciężarna kobieta, która stoi przy grillu.
Tak! To jest miejsce parkingowe dla grillującej się czarnej kobiety przed Biedronką.
Tak! No profile picture wygląda jak ugryziony donat!
A no faktycznie!
Patrz! <laughs> Faktycznie tak wygląda!
Fajne.
Nigdy się temu nie przyglądałam w ten sposób, ale...
A dla mnie wygląda jak...
Teraz wszędzie będę widziała ugryzione donaty!
No a my donatów nie jadamy.
<laughs>
Często.
Teraz będziemy jedli. O nie, on jadł boczek i mu się tak wysmażył na patelni, że wygląda jak zęb, jak szczęka wyciągnięta.
Mm, tak, jeszcze jakiegoś takiego zmutowanego zombiaka.
O, o nie! O nie! <laughs> Piękne.
Z zrób zombiaka.
Czekaj.
<laughs> To do J J-ki zęby jeden do jeden. Nie rób takiej miny. Już widzę te profilowe na Twitterach.
<laughs> Jak wygląda so- mokra sowa, tak?
No.
Wygląda jak mokra ibunia po wyciągnięciu z wanny, nie? Bo kąpieli.
To sowy się kąpią?
No a jak...
<laughs> Dobra, dalej żartowałem.
Someone more
Wow.
Co jest?
experienced in home canning meat explain why my canned
Wow, tam coś fermentuje?
Taka wygląda, jakby się mięso po prostu ruszało, nie?
and cooled meat seems,
Czy ktoś może mi wytłumaczyć, o co tam chodzi?
No, po prostu...
um, alive?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale wygląda to bardzo źle.
Ja wiem. Nieumarli, czyli zombiaki, potrafią żyć. To jest mielone z zombiaka. Jego mięso normalnie, jak jest mielone, jest, dalej się rusza.
Weź.
Naprawdę, uwierzcie mi, to jest...
Nigdy w życiu nie zjem mielonki.
Kto, ktoś zjadł, ktoś zmielił zombiaka i go w słoiki wsadził. To było proste do rozgryzienia.
Tragedia. O Jezu, jak ja kocham to. Co jest? Czemu on upadł?
Ej, mega fajne. Zajebiście to zagrał. Zobacz, jeszcze raz. <laughs> I ta noga taka bezwładna.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Zarąbiste.
Ale czemu on na to drzewo dał powa? A no, ta noga mu tak zawisła, jakby faktycznie była.
O to w tym chodzi, że masz tego nie rozumieć.
Dobra, dalej.
Yeah, this comment's talking about how the illusion doesn't really work once you know the secret to it.
A, on się cały czas patrzy. Jak kiedyś go miałem z kartonu zrobionego. Sam wydrukowałem i zrobiłem.
Once you know that it's just an
Ale kozak!
A widzisz, jak to jest stworzone?
inside out of a box, it's really hard to get that illusion
Widzę. trzy D tak.
Zarąbiste. I patrz, ruszasz kamerą, prawo, lewo.
to work again, especially on this side. Oh yeah, it's broken.
Pokczam. Oni sami
Mega.
Yeah, this comment's talking about
to zrobili. Mega fajne.
Mega.
how
SpongeBob, Patrick, Rozgwiazda, e, Skalmar, Plankton, czyli ten z jednym oczkiem i mister Krabs.
SpongeBob, Patrick.
Przecież to są ich oczy!
Aha, faktycznie ja dopiero teraz sczaiłam, że to są ich oczy.
No i teraz już będę zawsze widział e, Patryka.
Mocne.
Here's a little life pro tip for you.
To jak krokodyl pływa pod wodą.
If you ever find yourself in a situation where a crocodile swimming towards you
Albo Crocs na, na nogę.
Crocs.
underwater,
<laughs>
Nie. Nie. Nie! Nie!
Nie wiem, go chyba prądu go...
Nie!
O, nie, to niemożliwe jest. Chyba prąd go tak ciągnął. O co tu chodziło?
Nie! Tak pływają krokodyle, na pewno. Na sto procent.
Ja, ja, ja jestem pewien.
Zobacz.
Tylko oczy im widać, nie? Ta...
Jak szef, on nic nie musi robić, on płynie.
Śmieszne, dawaj dalej.
Oh no.
Łapka w górę za to.
Że ma takie chude nóżki? Popcorn! Ona tu trzyma popcorn!
Aha, popcorn trzyma między nogami w woreczku. Ja myślałem, że ma takie krzywe nogi i chude.
Ale że ten popcorn się tak idealnie zlewa z tą ziemią. Idealnie.
Śmieszne.
No, nie, niezła iluzja, bardzo dziwna.
Dziwne.
Możecie napisać w komentarzu, którego TikToka chcielibyście odzobaczyć i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie krokodyl to szef.
<laughs> Zgadza się. Totalny.
Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z TikTokami i zostawcie koniecznie suba z dzwonem, ponieważ lecimy po milion subów jeszcze w tym roku.
A to już niedługo. Trzymajcie się.
<laughs> Cześć!
Ilu?